Siemano moi drodzy, dzisiaj mam dla Was film o maseczkach, także ekscytujący bardzo odcinek. Natomiast jedną rzecz muszę powiedzieć na samym początku, właściwie dwie. Najlepsza maseczka to jest zawsze maseczka domowa, moim zdaniem, serio. Ja wiem, że jest mnóstwo różnych dobrych, ja Wam też często polecam dobre maseczki, ale moim zdaniem te maseczki, które u mnie będą zawsze i nigdy, przenigdy, przenigdy, przenigdy z nich nie zrezygnuję, to są właśnie maseczki domowe. Przeróżne. I tak sobie pomyślałam, że z racji tego, że jest paskudnie i jest, wiecie, styczeń, luty, zima i w ogóle i zrobię Wam taki odcinek, który zobaczycie w niedzielę, o takich trzech domowych maseczkach na dobre samopoczucie, które ja sobie robię, jak mam gorszy humor. I tak pomyślałam, że ping, podzielę się z Wami. Także tego możecie spodziewać się w niedzielę. A dzisiaj mam dla Was bez żadnej konkretnej kolejności. To nie są od najlepszej do najgorszej czy coś tam, tylko po prostu przyniosłam Wam <laughs> torbę moich ulubionych maseczek, takich gotowych, które można kupić ze sklepu. Nie ma w żadnym pięknym glamour koszyku i w ogóle, <laughs> bo jest remont w łazience i wszystkie moje kosmetyki wyglądają właśnie tak teraz, że są w kartonach i w torbach. To tak, będę wyciągać po prostu rzeczy ze środka i Wam mówić, dlaczego uważam, że są godne uwagi, dlaczego ze mną zostały. Zacznijmy może od tego. <laughs> To traktuję wszystko jako jedno. To są żele aloesowe, różne żele aloesowe, których ja teraz używam. Mamy tutaj żel z Santaverde, mamy tutaj żel ze Skin79, mamy żel marki Jason, Yasun, nie wiem, przepraszam, nie mam pojęcia, dostałam go w prezencie od widza, także nie wiem za bardzo, jak się czyta tą nazwę. I mamy żel z Bentona. To są wszystko żele aloesowe, tak jak mówię. Ja uwielbiam robić sobie taką maseczkę, kiedy mam podrażnioną skórę, kiedy jakieś tam zmiany się pojawiły, albo jakieś wypryski hormonalne, albo na przykład wysypka i tak dalej, i tak dalej. Albo na przykład po opalaniu, znaczy no opalaniu, ja się nie opalam, także leżę i na słońcu, ale jak jest po prostu duże nasłonecznienie i gdzieś tam jestem cały dzień na dworze, to lubię sobie taką bez kitu ze 3 mm grubą warstwę aloesu, właśnie żelu aloesowego położyć na twarz. Wszystkie te cztery mogę polecić, z każdego jestem bardzo zadowolona i z przyjemnością ich używam. I właśnie ja sobie stosuję w taki sposób, że nakładam na twarz i używam jako maskę. I tu mam jedno pytanie, bo mówi się o tym cały czas w internecie, że są osoby, które mają uczulenie na aloes i mi czasami też ktoś spośród widzów pisze, że no ja mam uczulenie na aloes. Czy możecie mi proszę w komentarzu, jeżeli się nie wstydzicie, albo jeżeli się wstydzicie, to możecie napisać mi maila albo wiadomość na Facebooku, jak u Was to uczulenie wygląda i jaki konkretnie używaliście kosmetyk, bo zastanawiam się coraz bardziej nad tym. Ostatnio mam dużo kontaktu właśnie z markami produkującymi kosmetyki z aloesem i nie z hodowcami, tylko z producentami, tam z osobami, które uprawiają ten aloes i trochę, wiecie, informacji zbieram i tak wychodzi mi na to, że na ten aloes za bardzo nie można być uczulonym. I też nigdy nie spotkałam osoby tak normalnie w życiu, która by była uczulona, ani żadna z tych osób, która ze mną na ten temat rozmawiała, też nie miała kontaktu osobiście, tak żeby zobaczyć, jak to uczulenie wygląda. Także z czystej ciekawości mojej, jakbyście mogli opisać mi tak troszkę, jak to u Was wygląda, jeżeli to uczulenie macie i jakiego używaliście kosmetyku, bo może to nie ten aloes, tylko jakieś inne składniki w tym kosmetyku. I to jest moja I zaintrygowało mnie to. To jest ostatnio takie, wiecie, małe śledztwo robię w tej dziedzinie. To jak już jedziemy tak kompleksowo, to mam jeszcze kilka masek w płachcie, które Wam chciałam pokazać. Czy w płacie, tam różnie, wszystko jedno, tych, co się nakłada na twarz w jednym kawałku albo w dwóch. Pierwsza, która jest ze mną już od lat i to były pierwsze maski w płacie, czy w płacie, już po prostu będą być w płacie dzisiaj, ok? Maska w płacie, którą używałam i już używałam ich wiele lat temu i uważam, że nadal są fantastyczne, to są maski z Orientany. Ona ma różne, ma tam ze ślimaka, jakieś takie w niebieskich opakowaniach, no jest mnóstwo. Ta akurat konkretna maska z naturalnego jedwabiu na twarz, granat i zielona herbata, to jest absolutnie moja ulubiona maseczka, którą oni produkują. Fantastyczne są te maski. Mają też genialne maseczki pod oczy, które niestety razem z drugą, którą też zamówiłam, nie zdążyły do mnie dojść jeszcze, więc tylko Wam wspomnę o nich. Mają właśnie takie mniejsze maski, które się nakłada tutaj na tą zewnętrzną okolicę oczu. Moja ulubiona to jest bodajże z jakąś wiśnią, czy z czereśnią japońską, o, taka z czerwoną etykietą. Bardzo, bardzo fajna maska na specjalne wyjście. Na pewno Wam o nich opowiadałam kiedyś, albo w jakichś denkach były. Potem gdzieś tam, wiecie, już wiedziałam, że te są dobre, więc zaczęłam szukać jakichś innych i o tych troszkę zapomniałam, a szkoda, bo naprawdę są warte uwagi. I jak już jesteśmy przy Orientanie, to jeszcze sobie pozwolę wspomnieć rzecz właśnie, która też do mnie nie dotarła jeszcze i to jest maska z papają, taka żelowa. Była ostatnio rozkmina właśnie gruba na temat tych masek na noc, które są godne uwagi, a które nie. I Orientana ma takie wielkie, chyba po 200 czy ileś mililitrów, czy 100 mililitrów, takie ogromne opakowania takich masek żelowych właśnie na noc. I jest taka maska z papają na przebarwienia, która jest bardzo dobra. Ja uważam, że ona rzeczywiście po jednej nocy już robi ogromne rezultaty. Mają też jakieś tam z żeńszeniem, z ogórkiem, miałam kilka. W każdym razie ta z papają była naprawdę fantastyczna. I też jak tylko mogłam, to od razu zaraziłam moją mamę, żeby sobie zaczęła używać właśnie, bo to tak na noc i nie trzeba się za dużo namęczyć. Ale ja też je lubię w takiej, tak jak ten żel aloesowy, że nakładam grubą warstwę, zostawiam to na trochę, potem zmywam i się zajmuję jakimiś innymi rzeczami. Super. Idąc dalej z maseczek w płacie, bardzo polecam ze Skin79 tą ryżową, bąbelkującą. Ona nazywa się Rice Bubble Cleansing Mask. To jest ta maska, która jak się ją nałoży na twarz, to się zamienia w taką mega grubą, gęstą pianę i te bąbelki mają robić masaż i oczyszczać pory w tym czasie. Jest jeszcze taka czarna, wiem, że dużo osób ją lubi, mnie ona niestety uczuliła, więc nie mogę jej używać. Ta mnie nie uczula, natomiast pozwolę sobie zostawić Wam takie małe ostrzeżenie. Po niej tak nawet do pół godziny może być twarz czerwona. U mnie to jest kwestia kilku minut dosłownie, kilku minut. I to zaczerwienienie znika, ale skóra jest rzeczywiście bardzo oczyszczona, przyjemna w dotyku. Jestem zadowolona z tej maski, myślę, że będę do niej wracać. I chciałam Wam jeszcze zwrócić uwagę na maski ze Swanicoco. Oni mają też kilka różnych, tam jest taka z czerwonym, w czerwonym opakowaniu, w granatowym, jakieś tam inne. Moja ulubiona to jest ta szara. Ona nazywa się Swanicoco Shining Luminous Mask Pack i to jest maseczka, która właśnie jest rozświetlająca. Ona tak odświeża, wygładza. To jest, ja ich nie używam tych masek wtedy, kiedy po prostu mam ochotę na maseczkę, tylko albo jak mam na następny dzień, albo tego samego dnia jakiś wieczór, powiedzmy, taki większe wyjście, to lubię tą maskę nałożyć. Ją miałam na twarzy dzień przed wyjazdem na tą galę Na tą galerę, którą widzieliście we vlogu tam niedawno, to jest bardzo fajna maseczka, bardzo ją lubię i myślę, że mogę ją polecić. To teraz może o maskach oczyszczających trochę powiem, tych takich gotowych. Ponownie, ja dalej uważam, że maska z glinką, z błotem z Morza Martwego, takie inne rzeczy, to jest, wiecie, najlepsze rozwiązanie, ale też wiem, że są osoby, które chcą gotowe jakieś maseczki. Bardzo mogę polecić tą maskę. To jest produkt, który się nazywa Sleep Well Mango and Apricot Face Cleansing Mask. To jest maseczka marki Be.Loved i ona jest w formie proszku. To się po prostu wysypuje na rękę, dodaje troszkę wody albo troszkę oleju i nakłada na twarz. Ona ma bardzo ciekawe działanie, dlatego że ja mam takie wrażenie, jakbym umyła twarz mydłem z glinką, ale jednocześnie jakbym w ogóle nie miała jakiegoś takiego przesuszenia, podrażnienia. Ja ją nie mogę jej używać samodzielnie, to znaczy nie mogę użyć tej maski, a potem nałożyć kremu, bo moja skóra potrzebuje nawilżenia większego po tym, bo ona naprawdę mocno oczyszcza. Więc traktuję ją trochę na zasadzie, że nakładam to jako pierwszą maskę i wtedy nakładam maskę nawilżającą. I w ten sposób mi się bardzo, bardzo fajnie sprawdza. Genialny skład ma. Zresztą tak jak większość tych produktów, które ja Wam pokazuję, staram się wybierać z możliwie najlepszym składem. Dla siebie głównie, <laughs> a potem Wam polecam dopiero w drugiej kolejności. I tak, ciekawy produkt i mogę polecić. Ona też ma bardzo śmieszną konsystencję, bo jak się ją wymiesza z wodą, to nie jest taka jak normalne maski z glinką, taka gęsta, tylko ona jest właśnie taka jakby trochę wodnista. Bardzo ciężkie do opisania, ale bardzo, bardzo ciekawy kosmetyk. Następnej maski nie mam przy sobie, ale mam podobną, bo mają takie samo opakowanie, tylko inny napis. Ta maska, o której chciałam powiedzieć, to jest Madara Detox, to jest akurat peel, ale ja mówię teraz o Madarze Detox. To jest też niesamowicie oczyszczająca maska, bardzo mocno wyciąga zanieczyszczenia z porów. Teraz jej nie kupiłam celowo, ponieważ po prostu moja skóra tego nie potrzebuje. Nie mam, jakby wiesz, kupiłabym ją i ona by stała sobie po prostu u mnie w łazience, bo jej nie używała. Więc pokazuję Wam tutaj zastępstwo. Natomiast ta maska dla osób, które mają turbo wrażliwą skórę, do oczyszczenia raz na jakiś czas jest spoko, do używania na przykład raz czy dwa razy w tygodniu uważam, że to jest zdecydowanie za mocna sprawa. Przy skórach mocno zanieczyszczonych, przy skórach tłustych, przy skórach, które mają skłonności do zapychania albo zaburzenia w złuszczaniu i wiecie, ten naskórek musi być złuszczany dodatkowo, bo po prostu właśnie pory się zatykają, przepraszam, z tego powodu, że mamy właśnie zaburzone złuszczanie, zaburzoną produkcję łoju. To jest bardzo dobra maska, myślę, że mogę spokojnie polecić, nawet do takiego używania właśnie raz w tygodniu. I trzecia maska jest taka, którą ja też już Wam pokazywałam wiele lat temu. Ja myślę, że ja o wszystkich tych maskach mówiłam, chyba oprócz tych w płacie. To jest maska z Aubrey, ona nazywa się Clarifying Therapy Clay Mask. I to jest taka tu jest napisane, że ona jest do skóry tłustej i skłonnej do wyprysków, do takiej trądzikowej. Ja spokojnie używałam tej maski, nie mając tego typu problemów. To jest moja taka maseczka, którą właśnie albo ją używam wtedy, kiedy mam ochotę zrobić sobie taki detoks trochę dla skóry od czasu do czasu, albo jak miałam jakiś mega ciężki makijaż przez dłuższy czas, jeśli ktoś na przykład mi robił makijaż i nałożył zwykły podkład, to ja sobie lubię taką maskę wtedy zasunąć.
Ale też polecam ją bardzo często moim przyjaciołom, którzy mają właśnie skórę tłustą, skórę zanieczyszczoną, skórę mieszaną, taką, że mamy bardzo suche policzki na przykład i zaskórniki na nosie, na brodzie. To polecam tą maseczkę. To nie jest też tak, że użyjecie tej maski raz i Wam zaskórniki zejdą. Albo tak jak czasami piszecie do mnie w wiadomościach prywatnych, że no, mam tutaj taką rutynę pielęgnacyjną, używam jej od 3 tygodni i nie widzę poprawy. No bo trzeba dać czas tej skórze. To nie jest tak, że po jednej nocy czy po miesiącu Wasza skóra się zmieni. To trzeba naprawdę poczekać na rezultaty, więc nie wierzcie też, jeżeli Wam producent mówi, że użyjecie tej maski raz i wszystkie Wasze zaskórniki znikną, bo to jest nieprawda. Także tą maskę jak najbardziej mogę polecić. Ona zawiera kwas salicylowy z kory wierzby. To jest bardzo ciekawy też produkt i tak, lubię. W ogóle całą tą serię lubię. Nie używam jej bardzo często, ale jak już po nią sięgam, to zawsze sobie myślę, tak, to było coś fajnego. I jeszcze była z tej serii maska inna, której nie mam też przy sobie, gdzieś mam chyba próbkę. Identyczne opakowanie, tylko że w kolorze granatowym. I to jest maseczka z Aubrey z jakimś ryżem, z granulkami ryżu do skóry bardzo suchej. I ona rzeczywiście do skóry bardzo suchej jest świetna, albo po jakichś tam podrażnieniach, naprawdę, naprawdę polecam. Dalej mam dwie maski, które są takie pomiędzy nawilżającą a oczyszczającą, tak bym powiedziała. Pierwsza z nich to jest maska z Bjobj i ona się nazywa po prostu, to jest pasta z glinki białej, oni tak to nazywają. I dokładnie tym jest właśnie <laughs> ten kosmetyk, to jest pasta z glinki białej. Ja mówię na to maska dla leniuchów, jak Wam się nie chce zrobić samemu takiej maski właśnie z białą glinką, to jest fajna sprawa. Ona, to jest po pierwsze ogromne opakowanie, bo 150 ml. Ona się nadaje do twarzy i do ciała. Jak macie ochotę sobie zrobić jakiś tam zabieg z glinką na ciało, to ona się jak najbardziej nadaje. Jak chcecie w ogóle takie zabiegi jakieś na ciało, bo mamy sporo takich, mam ja sporo takich przepisów na takie zabiegi, czy tam na kąpiele do ciała, to mogę Wam pokazać, mogę Wam nagrać taki odcinek, tak sobie myślę teraz, że może to będzie dla kogoś ciekawe. To napiszcie w komentarzu. W każdym razie tak, ta maska działa oczyszczająco, ale ona pozostawia skórę nawilżoną. Bardzo ją lubię. Z nią mam troszeczkę, na jedną rzecz muszę zwrócić uwagę, bo na przykład Michała mamie, jak nałożyłam tą maseczkę pierwszym razem, to ona miała bardzo zaczerwienioną skórę. Drugim razem już było spoko, nie było najmniejszego kłopotu, ale właśnie z tą białą glinką tak czasami jest, że się pojawia zaczerwienienie i tutaj na to uczulam, że może coś takiego się przytrafić. W moim przypadku nigdy nie było problemu, a to jest moja, ja wiem, ze trzecia tuba albo czwarta. Bardzo, bardzo fajny kosmetyk. A to jest genialne, to już w ogóle, to się nawet nie będę nad tym już długo rozwodzić, bo na bank słyszeliście o tym ode mnie już z milion razy. To jest maska Natural Radiant Face Mask z BIO2YOU i ona jest rewelacyjna. To jest żel hialuronowy z glinką białą, jeszcze tam jest mnóstwo innych dobrych składników, w tym olej z rokitnika. I to jest ta maska, która robi różnicę po jednej nocy. Nie tak, że Wam zajdą zaskórniki, ale jeżeli jest skóra odwodniona i jeszcze troszkę taka, wiecie, że fajnie byłoby ją oczyścić, to ta naprawdę robi szał. Zresztą też Wam kiedyś mówiłam, jak się przygotowywałam chyba do moich urodzin w którymś z tych filmów, że moja przyjaciółka zobaczyła u mnie recenzję, nie recenzję, tylko gdzieś tam zobaczyła w ulubieńcach czy w czym I kupiła sobie od razu, a potem mi napisała, że rzeczywiście użyłam raz i jest taki szał, jest taka różnica. Także tak, to jest świetny kosmetyk i naprawdę mogę go polecić. I na koniec, na taką wisienkę na torcie zostawiłam trzy maseczki takie nawilżające. Pierwsza z nich to jest maska z Santaverde. Ona się nazywa Aloe Vera Extra Rich Cream Mask. I ja bym powiedziała, że to jest mega silnie nawilżający, bardzo gęsty krem. O tak bym to nazwała. Myślę, że osoby, które mają skórę bardzo suchą i odwodnioną, to tego mogłyby spokojnie używać jako kremu na noc i byłyby zadowolone, tak myślę. Ja ją bardzo lubię pod tym kątem, że właśnie jak mam skórę jakąś tam super podrażnioną i mam ochotę tylko coś nawilżającego nałożyć, bez złuszczania, bez niczego, to umyję buzię, przetrę tonikiem, czy tam nawet nie przetrę, tylko spryskam tonikiem, nałożę taką właśnie maskę i ona bardzo silnie nawilża, ładnie łagodzi. Śmiejemy się w domu tutaj u nas, że na tą maskę mówimy antygrawitacja, bo ona właśnie daje poczucie takiego lekkiego, wiecie, napięcia i podciągnięcia cery. Przyjemny kosmetyk, szkoda, że taka malutka, bo to jest tylko 30 ml, ale te produkty z Santaverde mają takie niewielkie pojemności. Jedną mam rzecz, która w ogóle nie jest maską, ale ja jej używam jako maski i to... <laughs> Tak, kto już mnie też ogląda od dawna, to wie, że to będzie moja, nie wiem, z 500 może tuba. Nie no, przesadzam oczywiście, ale ze 30 to na bank już miałam. To jest krem, który nazywa się Weleda Skin Food. Bardzo gęsty, bardzo tłusty, bardzo ciężki. Wszystko mi w nim odpowiada, od zapachu po działanie. Czasami używam tego jako kremu, jak mam jakieś takie poważniejsze sprawy ze skórą, że bardziej potrzebuję ją odżywić, nawilżyć. Czasami właśnie po nartach, o najczęściej po nartach sięgam po właśnie ten kosmetyk, ale dzisiaj go pokazuję Wam jako maskę, bo wiem, że to może być bardzo ciężkie, jak się nałoży na twarz i nie każdy będzie to w stanie znieść, na przykład, żeby pójść spać z taką ciężką warstwą. Natomiast przy nałożeniu tego kremu grubą warstwą właśnie na twarz, czy nawet nie grubą, tylko taką średnią, możecie sobie to zostawić na przykład na pół godziny czy na godzinę i wtedy normalnie umyć to, czy zmyć sobie jakimś tonikiem, czy po prostu ciepłą wodą, czy nawet normalnym żelem do mycia twarzy, jak macie tłustą skórę. I wtedy nałożyć sobie jakiś tam swój zwykły krem, to ona bardzo silnie odżywia i bardzo mocno nawilża, także, znaczy ona, ten krem, on, to jest fajny, fajny produkt. Teraz super, bo już można zajść sobie do Superfarmy i kupić na miejscu, także jak ktoś ma takie sklepy koło siebie, to ma szczęście i może sobie sprawić. Ja mam akurat wielką 75, ale oni to robią też w takich malutkich tubach po 30 ml, a to jest turbo wydajne, starczy Wam na bardzo, bardzo długo. Ale to się nawet nadaje jako balsam do ust, jakbyście mieli chęć, to tak tutaj zachęcam, zachęcam, bardzo dobry produkt. I na koniec została mi maseczka, którą odkryłam w ubiegłym roku. I to jest maseczka z Cosnatur. Tu są takie dwie saszetki, ona się nazywa Naturalna Multiodżywcza Maska do twarzy z rokitnikiem. Ktoś z Was mi pisał, że w jakimś sklepie była informacja, że taka saszetka powinna starczyć na 4 razy. <laughs> A absolutnie nie. Chyba nie wiem, no może dla niemowlęcia, jakby taka bardzo mała powierzchnia była smarowana. Dla mnie jedna saszetka to jest po prostu jedna aplikacja. Ja nakładam maski zawsze na twarz, szyję i dekolt, tylko w nagraniach nakładam na samą twarz, bo muszę być ubrana i się boję, że sobie upaćkam ciuchy, ale tak normalnie to mam koszulkę na ramionczkach albo po prostu jakieś tam lekkie ubranie i się wysmarowuję, wiecie, cała.
Więc taka maseczka, jedna saszetka starcza na jedno użycie, czyli mam tutaj z tego dwa użycia. Bardzo przyjemny, bardzo niedrogi kosmetyk, tak bym to nazwała. Rzeczywiście odżywia, rzeczywiście nawilża, rzeczywiście wygładza. Spoko. Jak macie chęć od czasu do czasu na jakąś taką maseczkę albo na wyjazdy potrzebujecie, to jest moja maseczka na wyjazdy właśnie, bo jest malutka, to jak najbardziej polecam i myślę, że warto sięgnąć sobie po taki kosmetyk. Ciekawa jestem, ile razy w tym odcinku powiedziałam bardzo, polecam, naprawdę i kosmetyk, i maska. <laughs> No ciekawa jestem, czy ktoś policzy. Dobra, to byłoby na tyle. Tak jak mówię, zapraszam Was serdecznie w niedzielę, bo będą trzy przepisy na trzy maseczki na lepsze samopoczucie, przynajmniej moje. Ściskam Was wszystkich gorąco. Mam nadzieję, że spędziliśmy miło tę parę minut, parę naście może. <laughs> Ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!